Klej to produkt, który musi się znaleźć w każdym gospodarstwie domowym czy też biurze. Korzystają z niego zarówno dzieci, jak i dorośli. Dlatego w Starpaku mamy aż 13 różnych rodzajów kleju. Każdy znajdzie to, czego potrzebuje. Klej magiczny STARPAK to uniwersalny klej w dużej tubce o pojemności 40 gramów z aplikatorem lub bez. Jest idealny do klejenia tektury, papieru, puzli, ceramiki, plastiku, drewna, skóry czy może zabawek. Jest niebrudzący, a po wyschnięciu przeźroczysty i elastyczny. Klej w sztyfcie STARPAK dostępny jest w czterech różnych pojemnościach. Jest prosty i szybki w użyciu. Nietoksyczny i nie marszczy papieru podczas jego używania. Sztyft zapewnia wysoką wydajność i oszczędność w zużyciu. Doskonale nadaje się do klejenia papieru, tektury, etykiet i fotografii. Uniwersalny klej CR STARPAK to klej w całości wyprodukowany w Polsce. Klei papier, tekturę, ceramikę, szkło, folię aluminiową, filc czy na przykład styropian. Jest całkowicie bezpieczny, a po jego wyschnięciu robi się elastyczny i przeźroczysty. Łatwa w użyciu butelka, a także precyzyjny aplikator ułatwiają jego użycie. A teraz klej brokatowy STARPAK, pakowany w zestawach po 5 kolorów. Wszystkie w 10 ml tubkach łatwych w wyciskaniu. Idealnie przydadzą się w szkole, w przedszkolu podczas zajęć plastycznych, a także w domu, na przykład podczas dekorowania świątecznych ozdób.